Hello, będę właśnie pakować paczki, takie niespodziankowe boksy dla wyróżnionych dziewczyn w naszym komboskowym konkursie. I chciałam Wam pokazać, co właśnie w tych paczkach dla dziewczyn będzie. Na pierwszy ogień idzie nasz zeszyt Titanic. Jest to zeszyt w kratkę właśnie do zapisywania kombosów na przykład, ale nie tylko. On tutaj na końcu ma figurki z trzech różnych poziomów, taki spis podpowiedzi w właśnie takiej minimalistycznej formie. Kolejna rzecz to będzie nasz ręczniczek do wycierania rurki bądź pachy. Jest to ręczniczek z mikrofibry, właśnie treningowy, niezniszczalny, także starczy na bardzo długo. I kolejna rzecz to będą skarpetki, bo skarpetek nie mogło zabraknąć w tej paczce. Ponieważ idzie lato, to będą to krótkie, kolorowe, w letnich kolorach właśnie skarpetki z figurkami pole dance. I na sam koniec pójdzie nieopublikowany jeszcze zestaw właśnie kart. I tutaj są wariacje Gemini różnorakie, także ponieważ dziewczyny wykazały się kreatywnością, no to taki zestawik właśnie do większych jeszcze inspiracji ląduje w tym boksie. Pakujemy boksika. Mamy zeszyt, mamy zestaw kart, ściereczka do rury, mamy skarpeteczki. Proszę bardzo. Dodatkowo oczywiście nasze naklejeczki również tutaj dorzucam. A ja jeszcze dopisałam tutaj gratulacje, tak żeby było miło. I taki oto boksik właśnie będzie lądował u jednej z dziewczyn, które zostały wyróżnione w naszym konkursie. Oczywiście zwyciężczyni uzgodniła ze mną, co będzie w jej paczce i to też będę pakować.